I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie. Poczytasz to? Modlitwę wiernych, czy nie? Nieprzygotowany jesteś. Który mówił przez proroków, wierzę w jeden święty, powszechny apostolski. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego. Łaskawy Panie, wejrzyj na rekolekcjonistów i spowiedników, aby ich posługa przynosiła trwałe i błogosławione owoce wiary i nawrócenia Twojego ludu. Ciebie prosimy. Łaskawy Panie, otwórz serca katechumenów na Twoje słowo i na łaskę, której dostąpią przez Ciebie przyjęcie sakramentów inicjacji chrześcijańskiej, aby w niej wzrastali. Ciebie prosimy. Łaskawy Panie, natchnij duchem odpowiadających służbie dla dobra wspólnoty wszystkich mieszkańców naszego kraju, miasta, naszej parafii, aby rozwijały się, rozwijał się w pokoju i poczuciu sprawiedliwości. Ciebie prosimy. O dar pokoju dla Ukrainy Ciebie prosimy. Dziękujemy w dwudziestą drugą rocznicę urodzin Przemysława i prosimy o wszelkie Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej Fatimskiej dla niego i jego rodziny. Ciebie prosimy. Łaskawy Panie, pozwól naszym zmarłym oglądać Ciebie w Twoim królestwie i chwalić Twoje imię na wieki. Ciebie prosimy. Łaskawy Panie, pobłogosław nam, zgromadzonym na świętej uczcie, abyśmy naszym życiem objawiali Twoją obecność, dobroć i łaskawość. Ciebie prosimy, któryś za nas cierpiał rany i Ty, któraś współcierpiała.
Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
Krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego.
Miłosierny Boże, przez tę ofiarę pojednania odpuść nam nasze winy i udziel nam łaski, abyśmy umieli przebaczyć naszym braciom. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim
W górę serca.
wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Ty przyjmujesz nasze wyrzeczenia jako ofiarę ku Twojej chwale, bo one poskramiają naszą pychę i otwierają serca na potrzeby biednych. Spiesząc im z pomocą, naśladujemy Twoją dobroć. Dlatego, łącząc się z chórami aniołów, wysławiamy Ciebie jednym głosem wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Markiem, z jego biskupami pomocniczymi oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą siostrą Faustyną i świętym Janem Pawłem drugim Wielkim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
Bądź wola Twoja,
Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze.
winowajcom,
I nie wódź nas na pokuszenie.
ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien,
Abyś przyszedł do mnie, ale rzeknij tylko słowo, a będzie uzdrowiony.
Wierzę w Ciebie, Panie,
Coś mnie obmył z win.
wierzę, że człowiekiem stał się Boży Syn. Miłość kazała krzyż na plecy brać. Tabernakulum zostałeś, aby z nami trwać. Jesteś przewodnikiem nam do wieczności bram. Tam przygarniesz nas do siebie. Tyś jest moim życiem, boś Ty żywy Bóg. Tyś jest moją drogą, najpiękniejszą z dróg. Tyś jest moją prawdą, co Oświeca mnie, boś odwiecznym Synem Ojca, który wszystko wie. Nic mnie nie zatrwoży już wśród najciemszych burz, bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Tyś jest moją siłą, w Tobie moja moc. Tyś jest mym pokojem w najburzliwszą noc. Tyś jest mym ratunkiem, gdy zagraża to. Moją słabą ludzką rękę ujmij swoją dłoń. Z Tobą przejdę poprzez świat w ciągu życia lat i nic złego mnie nie spotka. Tobie, Boże Ojcze, wiarę swoją dam. Tobie, Synu Boży, ufność swoją mam. Duchu Święty Boże, w serce moje wstąp i miłości Bożej ziarno rzuć w me serce w głąb. Duszy mojej rozpal żar, siedmioraki dar. Daj mi stać się Bożą rolą.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i Wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. Od niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Boże, Ty nas karmisz na ziemi chlebem eucharystycznym, który jest zadatkiem niebieskiej chwały. Pokornie Cię prosimy, spraw, aby w naszym życiu ukazały się skutki działania Najświętszego Sakramentu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ogłoszenia parafialne. Dzisiaj comiesięczna kwesta na działania charytatywne w naszej parafii. Zespół charytatywny po mszach świętych będzie zbierał na ten cel. Za wszelkie złożone ofiary Bóg zapłać. Za tydzień, dwudziestego siódmego marca, niedziela misyjna w naszej parafii będziemy gościć wolontariuszy Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego Młodzi Światu z Krakowa. Misjonarze podzielą się z nami świadectwem pracy na misjach. Po mszy świętej będzie możliwość nabycia materiałów misyjnych oraz złożenia ofiary, która zostanie przekazana na projekt Serce dla Ukrainy.
Uczniowie naszej parafii ze szkół podstawowych przyją, przeżyją w tym dniu rekolekcyjny dzień misyjny na mszę o dziewiątej, następnie na spotkanie w auli pod kościołem. Zapraszamy klasy siódme, ósme, natomiast na mszę na dziesiątą trzydzieści, a następnie na spotkanie uczniów klas jeden do sześć. Prosimy rodziców o troskę, by dzieci mogły uczestniczyć w tym jednym dniu rekolekcji. Zapraszamy na modlitwę w czasie nabożeństw pasyjnych, gorzkie żale w niedzielę, drogi krzyżowe w piątek. W liturgii tego tygodnia w piątek uroczystość Zwiastowania Pańskiego, Dzień Świętości Życia. W tym dniu na mszach świętych modlitwa dziękczynna za życie oraz możliwość przystąpienia do trwającego dziewięć miesięcy dzieła duchowej adopcji dziecka poczętego. Diecezjalne obchody tego dnia w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. W minionym tygodniu pożegnaliśmy zmarłą Małgorzatę Gałat. Pomódlmy się w jej intencji. Dobry Jezu, nasz Panie, niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie, ofiara spełniona.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Jeszcze raz. Matko, która nas znasz,
Z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Z wszystkich niewiast wybrana, przyjdź i drogę wskaż, córko ludu Bożego, do Syna Twego nas prowadź, służebnico pokorna, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Królowo ognisk rodziny, przyjdź i drogę wskaż, dziewico wzorze prostoty, do Syna Twego nas prowadź. Oblubienico cieśli, pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.